Piękny, piękny BMW, tak.
Łukasz, BMW tak czy nie?
Miałem E30, miałem E36, a to miałem kabriolety, także BMW jak najbardziej.
Miałeś? Aha, okej. Aleks, co to jest za fura? Powiedz, który rocznik, skąd przyjechała, bo
Wiesz co, to jest BMW Seria 4 M440i, czyli to jest ten najmocniejszy wariant przed M4, więc tutaj mamy i moc, ale jednocześnie mamy też komfort, większe dużo zawieszenie niż w M4 na przykład.
nie jest tak hardkorowy, nie jest aż tak wymagający od kierowcy też, że można nim sobie troszkę na chillu pojechać też, nie?
Tak. No jest przyjemniejszy na co dzień, tak? Bardziej praktyczny, dużo więcej to zawieszenie wybacza.
No, no, no.
I to jest auto z 2023 roku i to jest ściągnięte ze Stanów Zjednoczonych.
Ale dla ciebie, na twoje zamówienie, tak?
Tak, na moje zamówienie.
BMW mimo czwórek w oznaczeniu ma silnik 3-litrowy. Pochodzi z 2023 roku. Ma niski przebieg i kosztuje wyjściowo 315 tysięcy złotych. Mówię wyjściowo, bo w ogłoszeniu napisano, że cena jest do negocjacji. No 440, z tego co dobrze pamiętam, 374 konie i 500 newta.
Dokładnie.
To są dobre wartości. Tak. Proponuję, żebyśmy zaczęli od tego, że zerkniemy sobie pod pokrywę. Otworzysz tam, Alex? I tu przy tych sporych mocach, sporych momentach jest X-Drive, nie? Który pomaga okiełznać.
Tak, mamy X-Drive dokładnie, więc cała moc przechodzi na 4 koła, więc można zarówno w jakichś tam gorszych warunkach pogodowych tym autem jeździć, tak.
Odbiegnijmy od technikaliów na sekundkę. Kasa. Ile ty chcesz wydać na samochód, a ile ten kosztuje?
Znaczy ja mam do wydania budżet w około 350 tysięcy.
Aha.
Więc co, ten samochód ja wystawiłem za 315 tysięcy. Jest możliwość negocjacji ceny, jeżeli to byłby ktoś zdecydowany na szybko.
Dobra, druga kwestia dla mnie. Jeżeli Stany, to gdzie był
Wiesz co, był uszkodzony w drzwi pasażera i w tylny zderzak.
dziób?
Był bardzo lekko uszkodzony, dlatego ja też za niego stosunkowo dużo zapłaciłem.
Okej. Czyli nie, że jakiś gruch mocny, tylko...
Nie, tam już
Jeżeli chodzi o poduszki, to żadne nie były.
żadna się nie odpaliła.
Mhm.
Tutaj był uderzony i tutaj jakby w bok.
Jak rozumiem, dokumentacja do tego jest, tak?
Tak, pełna, pełna, pełna.
Tak.
Stanów bardzo się nie boję, tak? No, przy kabriolecie, żeby te uszkodzenia zależałoby mi, żeby były jak najmniejsze, tak? Czyli nie, że są wybite te zabezpieczenia z tyłu, poduszka, no kierowcy to może nie jest jakiś problem, ale cała reszta, no to lepiej, żeby była jednak w całości, tak?
Zdecydowanie. Zdecydowanie tak. No, jeśli tutaj ten samochód jeździ się normalnie, a to zaraz sprawdzimy, to myślę, że sama jego sylwetka i sama jego funkcjonalność, jak na kabrio, jak na klasę średnią, jest naprawdę wysoka. Co ciekawe, to tutaj od tego modelu BMW wróciło do prezentowego dachu, nie?
Mhm.
Pamiętacie te kupę cabrio, nie? Które były przed.
Tak, ale
Nie wiem, jak ty wolisz, ja wolę prezent.
Ja wolę prezent.
No. Tak jest. No, auto i tak waży prawie 2 tony, ponad 1900 kg i to też ma znaczenie przy układaniu tego samochodu w zakręcie, przy prowadzeniu, ale tak jak mówisz, jak masz inne samochody do upalania, to tutaj będzie można sobie normalnie tym autem pojeździć.
Mhm.
Ta czwórka w cabrio to świeży towar. Nie ma zbyt wielu egzemplarzy na rynku wtórnym. Znaleźliśmy tylko jedną używkę z tego samego roku z tym silnikiem. Kosztowała o 44 tysiące więcej, ale pochodziła z polskiej dystrybucji. Może być?
Może być.
Może być.
Ja od razu patrzę, że wszystkie mechanizmy łapy nie chcę wsadzać. Przesmarowane, zadbane, no, żeby nie było ściemy. No i czy ten samochód się może podobać z zamkniętym dachem? No skoro lubisz amerykańską motoryzację, tam króluje prezent, nie?
Może wam zamknę drzwi?
Zamknij, zamknij, Alex, o. Jak twoim zdaniem ta sylwetka teraz?
Podobać się może, ale dużo lepszą sylwetkę ma i tak bez dachu.
Może.